Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu startuje pociąg słoneczny nad morze. Domy dla dzieci w Lipsku otwarte. Oddział neonatologii Szpitala Bródnowskiego wśród liderów w kangurowaniu. Wakacyjne połączenia kolei mazowieckich wracają na kolejowy szlak. Pociąg Słoneczny i Słoneczny Bis zawiozą pierwszych pasażerów nad Bałtyk już 28 czerwca. Mieszkańcy Mazowsza w przystępnej cenie za bilet będą mogli podróżować z Warszawy do Trójmiasta i Ustki.
Pociąg Słoneczny będzie kursować codziennie na trasie Warszawa Zachodnia-Ustka i z powrotem w terminie od 28 czerwca do 31 sierpnia. Do Trójmiasta dojedziemy w około 3,5 godziny, a do Ustki podróż zajmie około 6 godzin. Ze stolicy Słoneczny ruszy wczesnym rankiem, a do Ustki dotrze o 12:30. Kurs powrotny z nadmorza zaplanowany jest w godzinach popołudniowych. Dodatkowo w każdy weekend oraz święta do Trójmiasta kursować będzie pociąg Słoneczny Bis.
Koleje Mazowieckie, nasza spółka, której stuprocentowym właścicielem jest samorząd województwa, uruchamia kolejny raz Słoneczny i Słoneczny Bis. Podczas weekendów oprócz tego normalnego słonecznego będzie jeszcze oferta dodatkowa, czyli Słoneczny Bis. No i oczywiście na wybrzeże można tymi pociągami dojechać. Cieszy się wielkim zainteresowaniem, no bo jest komfort, można spokojnie, prawda, studiować widoki albo siedzieć w internecie, to co woli. No i dojechać nad morze i z tego morza wrócić.
Dobra wiadomość dla podróżnych. Ceny biletów nie wzrosły od zeszłego roku. Bilet normalny do Ustki będzie kosztował 75 zł, a do Trójmiasta 60 zł. Duża zniżka będzie przysługiwała uczniom, a studenci zapłacą tylko połowę. Wszystkie wagony są klimatyzowane, przystosowane do przewozu osób z niepełnosprawnościami oraz małych dzieci. Dodatkowo pasażerowie mogą bezpłatnie przewieźć rower i psa. Od 2005 roku pociąg Słoneczny cieszy się dużą popularnością. W ubiegłym roku przewiózł prawie 100 tysięcy pasażerów, a łącznie przez 18 lat ponad 1,5 miliona.
Cztery nowoczesne budynki stanęły w Lipsku na potrzeby Powiatowego Zespołu Placówek Pomocy Dziecku i Rodzinie w Siennie. W trzech nowych komfortowych domach zamieszkają podopieczni. Czwarty budynek posłuży jako poradnia psychologiczno-pedagogiczna.
Warunki mieszkaniowe przypominają dom rodzinny przystosowany do wychowanków w różnym wieku.
Każde dziecko ma tu zapewnione odpowiednie warunki mieszkaniowe i rozwojowe. Dzieci uczęszczają do szkół podstawowych, ponadpodstawowych. Mamy również studentkę.
W jednym domu może zamieszkać 14 wychowanków.
Każdy z budynków składa się z dwóch kondygnacji oraz poddasza. W każdym domku mamy pokoje dwuosobowe dla dzieci oraz łazienki. Znajduje się również sala terapeutyczna, kuchnia oraz salon.
Budowa rozpoczęła się w grudniu 2022 roku, a zakończyła w sierpniu ubiegłego roku. Koszt całej inwestycji wyniósł ponad 7 400 000 złotych. Blisko 2 miliony złotych przekazał samorząd województwa w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
Oczywiście to jest namiastka domu rodzinnego, ale patrząc i będąc tam, widziałem po pierwsze świetną ekipę, która, że tak powiem, towarzyszy całemu temu przedsięwzięciu, ale i świetne warunki. Wychowawcy są naprawdę świetnie przygotowani, widać tam radość tych dzieci, więc fajnie, że samorząd skierował uwagę, a my tylko mogliśmy pomóc finansowo.
W ramach projektu Ogrody Przyjazne Naturze teren wokół domów dziecka zamieniono w ekologiczny ogród. A dzięki blisko 200 tysiącom złotych z programu Mazowsze dla Klimatu powstały też ogrody deszczowe, za sprawą których deszczówka zbierana z rynien trafia do podziemnego zbiornika, a następnie zasila ogród.
Oddział Neonatologii Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego został uhonorowany tytułem Oddziału Przyjaznego Kangurowaniu. To jedno z zaledwie 5 takich wyróżnień w kraju, przyznane na podstawie opinii rodziców.
Kangurowanie, czyli kontakt skóra do skóry, to coś więcej niż tylko gest czułości. To narzędzie wspierające rozwój noworodka. Stabilizuje temperaturę, tętno i oddech, wpływa korzystnie na układ odpornościowy i nerwowy, a także buduje silną więź emocjonalną z rodzicem.
Duma nas rozpiera, szczególnie że od 5 lat, kiedy ten plebiscyt był po raz pierwszy zorganizowany, to nasz oddział po raz pierwszy jako warszawski oddział został wyróżniony. To nie jest największy oddział w Warszawie, tym większa duma i tym większe dziękuję dla naszych wszystkich pracowników.
Wyróżnienie przyznała Fundacja Matkowe Love.
W tym roku głosów, które oddali rodzice, było prawie 4000, a komentarzy i uwag 2000.
Szpital Bródnowski kładzie ogromny nacisk na wspieranie tej praktyki, zarówno w przypadku mam, jak i tatusiów.
Tatusiowie kangurują, my ich przygotowujemy do tego, mówimy, jak sobie klatkę piersiową ogolić, bo to jest niezwykle istotne, bo te dzieci tam po nich łażą. No i to jest ten pierwszy kontakt bardzo istotny i no jest to może dla kogoś z zewnątrz czy z boku mało jakieś takie profesjonalne i mało medyczne, ale to jest ten element właśnie porodu od tej strony psychologicznej, rodzinnej, nawiązywania więzi, obecność męża, Wzmacnia tę więź.
Szpital Bródnowski posiada trzeci stopień referencyjności zarówno w zakresie neonatologii, jak i położnictwa. To oznacza, że jest w gronie najlepszych ośrodków w kraju, przygotowany do prowadzenia ciąż wysokiego ryzyka oraz do opieki nad noworodkami, które wymagają zaawansowanego leczenia, w tym dziećmi urodzonymi z ekstremalnie niską masą urodzeniową.
Reakcje są nieprawdopodobne. Tu oczywiście poza gratulacjami dla zespołu neonatologów, no też czujemy się niejako współautorami tego, ponieważ pacjentkę prowadzimy najpierw przez 9 miesięcy lub mniej, jeśli oczywiście to dotyczy wcześniactwa. No i wreszcie poród. No warunkiem jednak kangurowania jest urodzenie dziecka w dobrym stanie, tak? Bo jednak dziecko musi nadawać się do tego kangurowania.
W rozwój oddziałów neonatologii i położnictwa aktywnie włącza się samorząd województwa, wspierając liczne inicjatywy i zakupy. Przykładem jest powitalna wyprawka Witaj na Mazowszu, którą otrzymuje każde dziecko rodzące się w marszałkowskich szpitalach.
Nowoczesny symulator maszynisty trafił do szkoły zawodowej w Tłuszczu. Innowacyjny sprzęt umożliwi uczniom realistyczne szkolenia, co pozwoli im lepiej i bardziej profesjonalnie przygotować się do egzaminów zawodowych.
Zespół Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Tłuszczu stawia na praktykę. Już wkrótce uczniowie rozpoczną szkolenie na jednym z najnowocześniejszych symulatorów maszynisty w Polsce. To wirtualna kabina, która pozwoli młodym adeptom kolejnictwa zdobywać doświadczenie w warunkach niemal identycznych jak w prawdziwym pociągu.
W ubiegłym roku dzięki funduszom europejskim dla Mazowsza pozyskaliśmy symulator do obsługi i prowadzenia pociągów. Natomiast za kilka dni nasza pracownia kolejowa zostanie wzbogacona o symulator lokomotywy Vectron.
Sercem systemu jest zaawansowane oprogramowanie z bazą ponad 7000 km polskich tras kolejowych.
Uczniowie tutaj uczą się praktycznej nauki pracy dyżurnego ruchu, tutaj w tej sali, w której się znajdujemy, a już za chwilę w sali obok będą mogli spróbować praktycznego prowadzenia lokomotywy, pojazdu, bo będzie tam się nam znajdował symulator pojazdu trakcyjnego.
Kolej jest moją pasją, dlatego wybrałam właśnie tę szkołę. Uczymy się tutaj z pasjonatami, ze specjalistami kolejnictwa. Nasza szkoła podpisała również porozumienia ze spółkami kolejowymi, gdzie my w tych spółkach możemy realizować praktyki zawodowe, jak i również możemy liczyć na stypendia.
Nauczyciele dają nam wielkie wsparcie. To wszystko daje mi solidne przygotowanie do pracy w branży. Marzę o tym, by w przyszłości zostać maszynistą dyżurnym ruchu lub kierownikiem pociągów.
To też ważne przedsięwzięcie, inwestycja w przyszłość młodego pokolenia, inwestycja w szkoły branżowe w Piasecznie, w Górze Kalwarii i w Konstancinie Jeziorna. Doposażenie tych szkół branżowych pozwoli nie tylko rozwijać edukację, ale przede wszystkim stworzyć nowe zawody.
Szkoła ponadpodstawowa, szczególnie w tych kierunkach technicznych, kształci przyszłą kadrę mieszkańców i powiatu wołomińskiego, i Mazowsza, także na pewno to wpłynie też pozytywnie na atrakcyjność właśnie tych kierunków.
Całkowita wartość projektu pod nazwą Wirtualne Tory to ponad 900 tysięcy złotych. Ponad 450 tysięcy złotych to dofinansowanie z funduszy europejskich dla Mazowsza.
Dobre wieści dla uczniów z gminy Nasielsk. Już wkrótce do szkoły będzie rozwoził ich nowy autobus. W gminie zostanie też wyremontowana droga wojewódzka nr 571.
W połowie lipca ruszy remont drogi wojewódzkiej nr 571 na odcinku od Roszkowa do Starych Pieścirogów w gminie Nasielsk.
Ta droga jest bardzo ważna i tak naprawdę charakteryzuje się dużym natężeniem ruchu, dlatego bardzo się cieszę, że Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich znalazł środki finansowe i podjął decyzję o niezbędnym remoncie tej drogi.
Blisko 4-kilometrowy odcinek zostanie wyremontowany w okresie 5-miesięcznym.
Koszt inwestycji to ponad 4 400 000 złotych. Dzięki wsparciu samorządu województwa gmina Nasielsk kupi także nowy autobus szkolny dowożący uczniów do szkół na terenie gminy.
Jest to bardzo ważna inwestycja, która pozwoli zapewnić naszym dzieciom dojeżdżającym do szkoły na pewno bezpieczeństwo i na pewno lepszy komfort.
Nowy autobus pomoże w walce z wykluczeniem komunikacyjnym uczniów z mniejszych miejscowości. Wsparcie pochodzi z programu Autobusy dla mazowieckich szkół.
Oczywiście to jest projekt niezwykle cenny i ważny dla samorządów lokalnych. W tym roku uzyskało dotację, wsparcie 33 gminy na kwotę ponad 14 milionów złotych.
Na zakup autobusu gmina Nasielsk otrzymała 500 000 złotych dofinansowania.
W pierwszym kwartale tego roku na Mazowszu doszło do prawie 1400 pożarów. Samorząd województwa regularnie wspiera strażaków, doposażając ich w nowoczesny sprzęt. Druhowie nie tylko gaszą pożary, ratują również życie. Warto wiedzieć, jak się zachować w niebezpiecznej sytuacji, zanim pojawią się na miejscu. A takich zdarzeń w sezonie letnim nie brakuje.
W pierwszym kwartale tego roku Polska odnotowała niemal czterokrotny wzrost liczby pożarów, szczególnie na terenach trawiastych i nieużytkach. Niechlubnym liderem statystyk jest województwo mazowieckie, gdzie doszło do 1388 pożarów, w których ranne zostały dwie osoby.
Największy pożar chyba w historii Jedlińska, jeżeli chodzi obszarowo tych terenów, gdzie ponad 30 zastępów z powiatu radomskiego i nie tylko brało udział.
W gaszeniu tego pożaru. Mam nadzieję, że takie pożary się nie będą pojawiały, ale to najważniejsze, musi być właśnie to zabezpieczenie dla druhów strażaków, że oni mają poczucie bezpieczeństwa, że wyjeżdżając do takich akcji nic im złego się nie stanie, ale przede wszystkim o ich zdrowie i bezpieczeństwo tutaj chcemy wszyscy razem wspólnie zadbać.
Sezon letni dla strażaków to nie tylko pożary, ale i nawałnice czy burze. Jak ta pod Płockiem, która na początku czerwca pozbawiła dachu nad głową wiele rodzin. To właśnie do interwencji związanych z silnym wiatrem i opadami deszczu strażacy są wzywani najczęściej. Druhów ochotników regularnie wspiera samorząd województwa w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych. W tym roku pomoc wyniesie 21 milionów złotych. Dzięki niej do jednostek OSP trafi 166 nowych pojazdów bojowych, wyremontowanych zostanie ponad 230 strażnic, a aż 450 jednostek wyposażonych zostanie w sprzęt i odzież ochronną.
Dzisiaj podpisujemy, czy przekazujemy podpisane już umowy, 260 tych umów, więc idziemy na kolejny rekord. Mieliśmy taki rok, kiedy tych umów było 800, coś czuję, że może być bardzo podobnie w tym roku, a może nawet więcej. Z tego się bardzo cieszę, bo to są określone wartości finansowe.
W ramach programu nowy wóz strażacki trafił m.in. do strażaków ochotników z Trzemeszna w gminie Gąbin.
Bardzo długo czekaliśmy na takie auto. Na pewno nam się przyda do wszystkich celów jako lekki samochód, który był naszym marzeniem, bo mieliśmy stary samochód, jak to mówią, wysłużony już 40-letni Żuk, już nie spełniał tych warunków na dzisiejsze czasy, jakie są w tej chwili.
Nawet z dobrym wyposażeniem dojazd strażaków na miejsce zdarzenia trwa od kilku do kilkunastu minut. Warto więc wiedzieć, jak się zachować, zanim pojawią się służby. W przypadku zatrzymania krążenia u osoby poszkodowanej należy wykonać 30 uciśnięć klatki piersiowej, a następnie 2 oddechy. Czynność powtarzamy aż do przywrócenia oddechu lub przyjazdu pomocy. Wakacje to także czas wyjazdów na biwaki, gdzie często rozpalane są ogniska i grille. Należy pamiętać o kilku podstawowych zasadach. W lesie ognisko można rozpalać wyłącznie w miejscach wyznaczonych. Palenie ognisk nie może być wykonywane bliżej niż 6 metrów od drzew, a płomień nie może być wyższy niż 2 metry. Po wypaleniu się ogniska należy dokładnie zasypać je ziemią lub zalać wodą.
Życzę Państwu rozsądnego korzystania z lata, a ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień.